Cześć, z tej strony Chmura mówi, a dzisiaj Michał Koterski i jego ostatnie życie, czyli, jak możemy przeczytać na okładce, szczera rozmowa z Beatą Nowicką o ćpaniu, życiu na krawędzi i o swojej przemianie. Książkę wydało wydawnictwo Znak i liczy trzysta pięćdziesiąt stron. Zanim o samym Michale Koterskim, to jeszcze słów kilka o prowadzącej rozmowę. Beata Nowicka to dziennikarka, autorka wielu niezapomnianych wywiadów z najważniejszymi postaciami świata kultury, polityki, show biznesu, a także siedmiu książek, między innymi Basia, Szczęśliwą się bywa z Barbarą Stuhr, Jak ja to robię z Ewą Drzyzgą, Szturmówka z Maciejem Stuhrem oraz Zbyszek przez przypadki ze Zbigniewem Zamachowskim. A teraz przechodzimy do samego Koterskiego. Na odwrocie książki możemy przeczytać następujący cytat z Michała. Przeleciał mi przed oczami film z życia i zrozumiałem, że jak dzisiaj się nie zatrzymam, to już nigdy nie powtórzy się taka szansa. Umrę tu samotnie, zaćpam się, zapiję, zachleję na śmierć. To będzie mój koniec. Od czternastego roku życia zażywał narkotyki. W liceum zamiast do szkoły chodził do klubów, gdzie zaprzyjaźnił się z lokalnymi gangsterami. Parę dni przed maturą pilnował ojca, żeby ten nie zapił się na śmierć. Po sukcesie filmu Dzień Świra, w którym zagrał Sylwusia, nie było lepiej. Na każdą imprezę przychodził naćpany lub pijany. Były sytuacje, których nie miał prawa przeżyć. Lubił się leczyć, jeździł do ośrodków dla uzależnionych, chodził na terapię, na mitingi. Robił to w jednym celu, aby się podreperować, żeby potem lepiej się zażywało. Nikt nie wierzył, że uda mu się wygrać z uzależnieniami. Nawet on sam. Co się stało w jego życiu, że dzisiaj jest czysty? Mówi o tym wprost. To dar od Boga. Pół życia zajęło mu wychodzenie z uzależnień. Wie, że to jego ostatnia szansa. Pomaga mu świadomość, że jego syn Fryderyk jest pierwszym Koterskim, który urodził się w trzeźwej rodzinie. To już moje ostatnie życie jest niezwykle szczerą rozmową o życiu, uzależnieniach, wychowaniu w rodzinie obarczonej od pokoleń nałogami, o sławie i jej mrocznych stronach, ale również o miłości, łasce, Bogu i życiu na trzeźwo. Koniec opisu. Michał Koterski zadebiutował na wielkim ekranie rolą Sylwusia, syna Adama Miauczyńskiego w filmie Marka Koterskiego I Love You w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. W następnych latach zagrał tę postać jeszcze w dwóch filmach reżyserowanych przez swojego ojca, to jest Dzień Świra z dwa tysiące drugiego roku i Wszyscy jesteśmy Chrystusami z roku dwa tysiące szóstego. Ja Michała Koterskiego kojarzę głównie z Dnia Świra i szczerze mówiąc w ogóle nie wiedziałem podczas oglądania tego filmu po raz pierwszy, że jest synem reżysera, a poza kultowymi już dzisiaj scenami zapamiętałem go głównie przez bluzę Masa, którą miał na sobie w niektórych fragmentach tego filmu. Trzeba wam wiedzieć, jeśli nie znacie tej firmy odzieżowej, że na początku lat dwutysięcznych, gdy w Polsce rap był już bardzo istotną muzyką, Marzeniem wielu, w tym moim, było posiadanie bluzy Mas Denim. Problem w tym, że ubrania tej marki były kurewsko drogie i znacznie częściej można było zobaczyć na ulicy bluzy z napisem Mars, a nie Mas, bo wtedy każdy, kto mógł, szył bluzy z kapturem, a mało kto mógł je kupować w skate shopach, bo zwykle do ich nabywania dochodziło na targowiskach i innych mało ciekawych miejscach. I żeby uzmysłowić wam, jak drogie były to ubrania, to w roku premiery filmu Dzień Świra, czyli w dwa tysiące drugim, minimalna krajowa wynosiła siedemset sześćdziesiąt złotych brutto, a bluza Masa potrafiła kosztować złotych dwieście. Z perspektywy ówczesnego nastolatka to była kwota absurdalna i nieosiągalna i koniec na ten temat. Wracamy do powodu naszego dzisiejszego spotkania, czyli rozmowy Koterskiego z Nowicką. Michał Koterski to człowiek, który nigdy nie krył się ze swoją historią. Opowiedział ją ze szczegółami między innymi w programie u Wojewódzkiego i Kędzierskiego, Winiego czy podcaście Co ćpać po odwyku prowadzonym przez Kubę Żulczyka i Juliusza Strachotę. I koniecznie trzeba o tym pamiętać, sięgając po jego książkę, bo w bardzo wielu jej fragmentach zwyczajnie trafimy na sytuacje z życia Koterskiego, które już poznaliśmy przy okazji innych wywiadów. I żeby było jasne, to nie widzę w tym nic złego. Nie jest możliwe, żeby u każdego prowadzącego wymyślać swoją historię na nowo i ciągle coś do niej dodawać, a jeśli wybiera się drogę szczerego przedstawiania swojego życia, to nie ma siły i najważniejsze wątki będą się powtarzać. Cytat. Kilka lat temu mój ojciec zrobił film Siedem uczuć. Otwierają go słowa profesora Wiktora Osiatyńskiego, wybitnego prawnika i słynnego alkoholika, o tym, że w szkole nauczono go wielu rzeczy, ale nie tego, że jest siedem podstawowych uczuć, które trzeba umieć wyrażać. Radość, złość, smutek, strach, samotność, wstyd i poczucie winy. To prawda. Wychodzimy ze szkoły, znając na pamięć wszystkie dopływy Nilu czy Mekongu, daty koronacji polskich królów i tablicę Mendelejewa, ale o samym sobie wiemy niewiele albo nic. Nikt nas w szkole nie uczy rozpoznawania swoich uczuć, mówienia o nich, ani, co gorsza, radzenia sobie z trudnymi emocjami. One są spychane na margines. Koniec cytatu. Z racji tego, że biografię, autobiografię i wszelkiego rodzaju wywiady rzeki lubię bardzo, to i nie mam powodu, żeby nie polecić wam kolejnej takiej pozycji, czyli książki Michała Koterskiego właśnie. Dzięki temu, że Koterski jest niesłychanym gadułą, to czyta się tę rozmowę świetnie i nawet jeśli znacie już większość wątków z życia Michała, to śmiało możecie ją potraktować jako uzupełnienie nieopowiedzianych w innych miejscach kwestii i po prostu raz jeszcze przypomnieć sobie, że nie warto ćpać, bo was zmiecie z planszy. Tym pozytywnym akcentem kończę. Niezmiennie dziękuję za wasz czas i do usłyszenia.